Wczoraj przeniósł do mego domu w spodniach zawinięta butelka alkoholu. Tak, nie staw się Andrzeju, że taką oczy od razu.
Ta butelka stała jeszcze przed świętami.
W nocy, w nocy chlałeś.
Ludzie nie zawsze są źli.
Ja jestem mlecznym człowiekiem. Mleko lubię, mleko lubię, lubię mleko.
O, tego się nie spodziewałem.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Witamy, witamy. Witamy Krzysztof jeszcze raz. Niestety musimy na podwórku, no bo była taka sytuacja niemiła.
No, bardzo, bardzo, bardzo niemiła.
Także bardzo niemiła. Tutaj
E, Ja mam pytanie, Andrzejku, póki to cię nagna. Czy tak to ludzie powinno robić? Wy powiedzcie.
No nie, nie. Przede wszystkim e, już takie, d- d- już, już, już takie dwie rzeczy.
to idź tam, Krzysztof, usiądź sobie.
Czekaj, to ja może stanę tam, żeby tego, żeby, no razem z Krzyśkiem i tego.
No to to idź też tam, żeby pod daszkiem.
E,
O zobacz, to tutaj w tym pudełku było.
no, chciałbym powiedzieć, że e, były już takie d- dwa zdarzenia. Jedno zdarzenie to to, że obrzucali e, samochód gównem, e, mieszkanie, farbą pomalowali.
Dom.
A drugie zdarzenie to właśnie takie, gdzie naprawdę dzięki temu, że był Jacek, to wszystko jakoś e, o, ten, dało się ogarnąć. Bo żeby tak nikogo nie było, Krzysiek sam był, no to, to tak, ale to taka petarda może ci w oczy wystrzelić.
Tak, no to mogłoby dojść do tragedii.
I to naprawdę to nie jest wcale śmieszne i e, bym prosił widzów, żeby czegoś takiego nie robili, no bo to jest bez sensu. Jeśli kto...
To, czy to jest, e, mam do ciebie, Andrzej, pytanie jeszcze jedno, przepraszam, że przerwałem. E, czy to tak powinno robić, czy nie?
No nie, jeśli ktoś po prostu e, nie lubi kogoś, czy Krzyśka, czy mnie, czy e, Pata, czy Jacka, po prostu niech nas nie ogląda.
Jacka?
I tyle, no i po co ma się denerwować i ktoś ma przez niego się denerwować?
Lepiej oglądaj Bolka i Lolka niż e, nas.
Nie, no czy nie, no oczywiście. Przecież tutaj nikt nikogo nie zmusza e, do tego, żeby, żeby nas oglądać, nie?
Nie bierzemy was za gardło, że oglądajcie mnie, ja nie biorę za gardło, że oglądajcie mnie, oglądajcie Andrzeja, oglądajcie Jacka, oglądajcie e, Pato Tato, oglądajcie e, Rafała, oglądajcie jeszcze innych.
Nie, no oczywiście, że, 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 że nie ma, że nie ma nakazu.
Nie, ja, my nie bierzemy za gardło, e, żeby nas, jak e, Andrzej powiedział, e, oglądać. Nie chcecie, proszę bardzo, nie oglądajcie nas.
No zgadza się.
My was nie zmuszamy, ani ja, ani czy ty zmuszasz ich o- oglądać.
Nie, nie, absolutnie.
A ty, Jacek, zmuszasz?
Nie. Nie, absolutnie. Ale patrzę, Andrzej ogolony. Dzisiaj.
Tak, bo...
A Krzysztof, słyszałem, że miałeś się ogolić.
Tak, i ogolę się.
Kran wstawiliśmy z Krzysztofem, tak.
Tak? O, super.
No.
Ja zmieniłem kran już do...
Tak? No i a, i pasuje.
Dobra, to do listu. Co to za list przyszedł? Pokaż, od kogo?
E, To tylko pocztówka z Ameryki.
Co tu napisane?
Pozdrówka, e, tam, a, e, właśnie, e, chcieliśmy pozdrowić, czekaj, może, może pozwól, pozdrówmy najpierw.
Cie, cie, cie. Ale nazwiska nie podawaj.
E, nie, tu nie ma nazwiska. E, Bartosz z Ameryki.
Bartosz?
Bartosz.
E, dziękujemy za fajny gest, miły, miłą pocztówkę, gdzie...
E, powiem, przepraszam bardzo, że przerywam tobie Andrzeju głos. E, Bartoszu, dziękuję za tak wspaniałą pocztówkę dla Andrzeja. No i bo to
A co tam napisane w tej pocztówce?
No właśnie, to
zaraz.
Bo tam coś...
może przeczytaj.
Przeczytaj właśnie.
Pierwszy po angielsku. Wish you, you and gold blazes and Aster. Zdrowych, wesołych świąt, szczęś- Wielkanocy, smacznego jajka i mokrego dyngusa. Panie Andrzeju, teraz po polsku. E, Panie Andrzeju, pozdrowienie z Ameryki przesyła...
O, to Krzysiek angielski zna.
Zna.
Co?
On nie tylko angielski.
Przesyłam dla
On wiele języków.
Tak.
Geremka 5 dolarów, e, dla Jacka 1 dolar.
Pokaż, tam napisane, tak? Pokaż.
Tak, tak, tak.
Nic nie oczekuję.
Wszystko wyszczególnione.
Dobra.
Więc pokazuję 1 dolar.
No ja pokażę e, swoje 5 dolarów.
E, e, Kto to jest na pieniądzach, to e, i kto to jest?
O, proszę bardzo.
A, a, jakiś Amerykanin.
Tu mamy 5 dolarów.
A powiedz mnie, Andrzej, ja tylko chcę zobaczyć, jak wygląda- wygląda 5 dolarów i kto jest? O.
Jerzy Waszyngton.
To Jerzy Waszyngton?
Chyba.
Nie, to nie. A ten?
A ten? Ale nie znam gościa.
Gościa? <laughs> Ale dlaczego ja mam pytanie, Andrzej, patrz, tu jest zielone, a tu bordowe.
No.
Dlaczego tak tu jest?
A dlaczego u nas e, złotówki? Jedne są niebieskie, a jedne są pomarańczowe, a jeszcze jedne są zielone.
Nie ma złotówek, po, e, nie ma złotówek pomarańczowych. Nie kłam.
E, czerwone. Przepraszam.
Nie ma czerwonych.
A 20 zł jakie jest?
I- 20 złotych?
No?
E, nie czerwone, nie.
A jakie?
Zaraz ci pokażę. I m- mnie to dziwo, ja zaraz zobaczę, czy...
Autentyczne, autentyczne.
No dobrze, Krzyśku, czytaj dalej.
No, czytaj dalej.
No. Czyli pięć Andrzeja.
I 5 dla Andrzeja, 1 dolar dla e, Jacka od Arona.
Panda, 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 panda.
Pokazuję.
One. One million.
One million dostał.
Panda. O.
Oddałem.
Dziękuję uprzejmie.
E, dla Krzysztofa jeden cent w kieszeniu jest. Proszę o pozdrowienie na filmie Marka z Puszczy, Puszyny, z Puszyny, Pawła Syra, Syrakuse.
Syracuse.
Syracuse. Po angielsku napisano, Syracuse.
To można pokazać, bo tu nie ma nazwiska.
No.
Nie.
No.
I dziękuję bardzo za pocztóweczkę.
No to pozdrawiamy e, Marka, tak?
I pozdrawiamy Marka.
I Pawła, tak?
O, tu jest Marka, Pawła. Marka i Pawła.
No to pozdrawiamy i dziękujemy za wspaniałe dary.
Pozdrawiamy i dziękujemy za wspaniały dar. Oczywiście.
I dalej mam pytanie do ciebie, masz bo do, do ciebie. E, dalej mam pytanie do ciebie, Andrzeju, czy tak, jak ty powiedziałeś, żeby wa, e, e, Jacka nie było, a tak, żeby ja sam w domu był <clears throat> i tą paczkę przywiózł kurier.
Także Krzysztof, ostrzeżenie, nie otwieraj nigdy sam paczki.
Dobrze by. E,
No właśnie. Lepiej nie.
e, dobrze tak zrobili jak dzisiaj?
No nie. No nie, nie, to nie jest dobrze. To, to naprawdę, to e, powiem tak szczerze, że to po chamsku było zrobione.
Bardzo, bardzo, bardzo.
Bardzo po chamsku.
Dobra, przejdźmy do kolejnej, bo
A, jeszcze chciałbym...
już, już zaraz, ja tylko podam ci paczkę. Tu otwierać o na górze. No, noże masz?
Czekaj, tylko gdzie... Czekaj, no to dobra, to może tam e, otworzymy.
Ja nie wiem. A masz?
Albo tutaj otworzymy.
Mam, mam, mam.
No, jeszcze komu chciałeś podziękować.
E, dla pana Lorda Wiader, który przesłał mi dzisiaj przez Pata pieniądze, gdzie e, jest udokumentowane to, że Pato mi przekazuje te pieniążki e, i są nagrane e, podziękowania, czyli e, niedługo to się pewnie ukaże e, na YouTubie. I jeszcze raz dziękuję bardzo.
Dobra. To do paczki.
To do paczki.
Do kogo to?
A zaraz otworzy się, to będzie wiadomo.
Nie wiem, zaraz zobaczymy. Na razie ni- nic nie piszę.
Uważaj, bo może być też to samo.
Nie, no to tam.
A wiadomo?
Nie no to ja, to nie podchodź za blisko, bo dwa takie wystrzały no, w ciągu jednego dnia to może być niebezpiecznie.
Jednego dnia to
Zaraz zobaczymy list. Oczywiście jest list. O, proszę bardzo. Szanowny panie Geremku.
dla Arona od psa Sławka.
Szanowny Panie Andrzeju, z okazji nadchodzących świąt Wielkanocy chciałbym życzyć Panu dużo zdrowia, radości i przede wszystkim względu uś- lo, lokatora spokoju. Ja lokator twój.
Aha, to teraz odwrotnie.
Tak, ja lokator.
No nie wiem, czytaj, czytaj. Może, może, może źle zrozumiałeś.
Spok- nie, uciążliwego lokatora.
Pokaż, a pokaż. Z okazji nadchodzącego, przede wszystkim ze względu na uciążliwego lokatora.
To ja lokator twój. Ty właścicielem jesteś. Nie sądziłem, że kiedykolwiek w dzisiejszych trwania tej patologii abs- absurdu, absurdu, jaki oglądam, będzie z- pozostać, dla której będzie, będę chciał taką paczkę z darami wysłać. Dziwi się pan, że tyle osób wysyła panu dary. Boże, A ja chciałem panu powiedzieć, że jest pan przykładem pokazującym, jak powinno pora, porażek życiowych można odbić się od dna i codziennie e, docenić małe, proste rzeczy, które dużo z nas ma na co dzień. Za tę, tę postawę chciałbym podarować panu całą zawartość paczki, a w niej elegancka czarna koszulka z koloru e, logo szkoły dla lok, le, lokatora z ulicy Szkolnej, a zarazem pracownika umysłowego, a więc jak najbardziej pracuj, e, pasuje ona do pana, wyjściowa koszulka polo na święte imprezy, paczki e, pi, pi, pipsów, słodycze i dwa piwka, bo jak wiemy nawet najwię, najtężejszy umysł potrzebuje w jakiś sposób odpocząć od tego wszystkiego. Napój energetyczny dla Jacka. Dla Knura chciałem prze- pokazać, że nic się nie dostaje z góry i życie, życie spędzone na pisaniu donosów i sraniu w łóżko nie gwarantuje tego, że będzie hojnie obdarowany. Miałem wysłać mu paczkę z miodem ludzkim, ale uznałem, że nie jest nawet wart tego, żeby był to gówno dla niego łowił. Pozdrawiam Kacper Belweder. Kacperu, dziękuję bardzo za ten list. Dziękuję bardzo, że, że Andrzeja wspieracie, wspierajcie dalej, ale tu chlać ani piwa, ani wina, ani wódki nie będzie. Tak jak wczoraj przeniósł do mego domu w spodniach zawinięta butelka alkoholu. E, Tak, nic tam się Andrzeju, że taką oczy od razu.
Ta butelka stała jeszcze przed świętami.
E, e, W nocy, w nocy chlałeś, e, byłeś nachlany jak beczka śledziów. Ja powiedziałem, nie chlej, ty do mnie rzucałeś się z gębą. Ja jeszcze raz tylko tak coś postąpisz, od razu mówię, i te dwa piwa, co dostałeś, ja zabieram i chowam do na zimny pokój. Nie dostałem żadnego alkoholu.
Nie, ja je zabiorę, schowam do samochodu.
Tak. O. No dobra, to to.
I powiem tobie, tu,
To pokaż, pokażmy paczkę może, co?
Pokażmy, pokażmy, no.
tu nie będzie chlania alkoholu.
No tu.
Tak.
Proszę bardzo. Są dwie koszulki.
A ja, aha, koszulka. Pokaż tą koszulkę czarną.
Jedna.
Ze, szkol, ze szkolnej.
Druga. No i tutaj to chyba nie będę. Nie wiem co to jest.
Co tam napisane?
Nie, to
Normalna koszulka.
Normalna koszulka.
no, normalna koszulka.
O, tu, tu pokażemy, co tu jeszcze dostał. Bo tu miejsca nie ma, żeby to wyciągać wszystko, ale to tak...
Strasz, strasznie zapakowane. Mocno.
Może klej.
Nie wiem.
A to przecież było napis, pokaż ten list. Mhm.
Jakiś płyn, ale co to jest? Mediskin żel, ale co to jest, to nie wiem.
To klej.
Pokaż, czekaj, czekaj, daj, ja przeczytam jedną. Może.
To klej.
Czekaj, czekaj. Żel do mycia rąk zawierający alkohol. Taki do tego.
A, dezynfekujący.
Tak, żel.
No to, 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 będzie, to, to, to będzie potrzebne.
Jak do kibla idziesz, z kibla wychodzisz.
No i tutaj może tego, o, energetyk.
O Boże, jaki wielki znowu.
Nie, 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 to bierze Jacek. To Jacek zabiera.
Ja dla jeszcze chcę oddać.
Tutaj, ta ja do samochodu wrzucę.
No to proszę bardzo.
O, tutaj będzie w samochodzie.
No i tutaj są słodycze.
I tu słodycze jakaś. Ciastka jakieś, chipsy.
Larysy, chipsy. Dasz mi jeden ten napój? Ten. e,
To, ale to jest do ran, do przymywania. No i dobra.
O, to dziękujemy za paczki.
Dobra, to to,
Konfiskata browarów będzie tutaj do samochodu.
to będzie odstawione na bok, żeby nie przeszkadzała.
O, tu list z góry od razu jest.
List, no właśnie to trzeba go...
Nie porwij listu.
Czekaj, pomału.
Ja umiem otwierać listy.
No to siadaj, bądź przeczytasz pierwszy list.
Nie masz się, nie martw się, że ja porwę.
O, do was dwóch, no to zaraz zobaczymy, co to będzie.
Słuchaj Andrzej.
No słucham.
E, Witam pa, szanownego pana Geremka Andrzeja. E, Przepraszam.
Na zdrowie.
Oraz pana Krzysztofa. Nazywam się Ania i od dłuższego czasu z cieka, cie, zaciekawieniem oglądam wydarzenia z życia Krzysztofa i jego współlokatorów. Dla szanownego pana Andrzeja przygotowałem dary Boże, akuratne, aby osłodzić sobie gorycz e, standardu i wsze, e, wszechobecny zapach w głównej izbie. Proponuję zacząć od k- konsumpcji wódki. Wódkę wek idzie, e, z- z- zna, znajdującej się w paczce, a następnie przejść do pra, sprawdzenia rzeczy. Wódka grapefruitowa, ponieważ owoce są bardzo, bardzo zdrowe. W paczce pana Andrzeja jest energetyk dla Jacka od psa Arona i mleko Boże, które proszę nie, da, nie dawać Krzysztofowi, bo on już swoje w życiu wypił. W torbie jest również 20 zł, bo wiem, że Andrzej pieniędzy potrzebuje, a Krzysztof nie. Słodycze mamy, ciastka i biszkopy. Pan, pana Geremka proszę o pozdrowienie ba Bartka i Andrzeja Borodo. Patrzę dla Krzysztofa monety polskie złote.
O!
Dalej. Przepraszam. 3 złote kostki do neutralizowania zapachu trzody chlewnej. Dziękuję. Które pachną sosnowym lasem. Proszę się nimi po, ponacierać, a zapach potu zaraz zniknie. Są też konserwy po świnia, świnia lub jeść świnie. Zegar Boży wskazujący godzinę, temperaturę i wilgoć w tym, w tym chlebie. Przesyłam też krople dla jego uszu, bowiem, że są zatkane, ponieważ strasznie głośno dla jego telewizor gra. Zasyp, zasypka na odparzyny, odbyt knurzy, aby nie swędział dla jego można też zasypać nim jądra oba. Gumy do żucia na rozruszenie dziąseł i pni. Srebrna puszka z wiśniami w czekoladzie jest dla kto pierwszy za nią chwyci. Ania z Wrocławia, pseudonim Ogrodnik, można śmiało powiedzieć pseudonim na wizji. E, PS Piłsudski nie był pana pradziadkiem, Piłsudski po, po pana pradziadku wchodził na konia. E, tak, koniem jeździł e, mój pradziadek, zgadza się. I kobyłku miał kasztankę, się nazywała. I ja, ja to nie ukrywam, widzicie sami, nawet pomniki robicie <clears throat> Piłsudskim, moim pradziadkiem, że jak na koniu strzał. Jeszcze jeździł, powiem e, tobie, to ty, Bartku,
Ania. To Ania. Ania.
a Ania, e, Aniu, że mój pradziadek Piłsudski jeździł szabelką. Ja jeszcze muszę <clears throat> znaleźć tą szabelkę, którą miał pradziadek w ręku.
Masz tutaj gdzieś, tak?
Muszę pojechać tam na Białoruś i tam ona gdzieś po, powinna być. Muszę znaleźć. Jak będę miał tą szabelkę, to powieszę na ścianie koło swojego łóżka i napiszę na szabelce. Poproszę, kto umie wybić na, powiem tak, na materiale, bo to materiał, e, słowa, że to jest e, szabla,
Dobra, otwierajmy paczkę, bo będziemy ba- gadać o dziadku,
która dla mnie
No dobrze, to,
pradziadku.
nic nie ma.
to może na początku pozdrówmy. To pozdrawiamy panią Anię, e, kogo tu jeszcze?
Tak, dziękuję.
E, Bartka i Andrzeja
Bartka i Rzeja.
Ja również pozdrawiam dzie-
Borodo.
Borodo.
i dziękuję za energetyk, tak? Kolejny.
E, chyba tak.
I piwo.
Zaraz to...
I piwo też?
Tak, bo to twoje piwo.
Mam zabrać też, tak?
A, i wódka jeszcze.
O, dobra, ja wszystko konfiskuję.
Nie, dawaj. Co? A, ty jeszcze nie otworzyłeś?
No nie.
No jeszcze nie otworzył, no.
No czekałem aż przeczytasz list.
Przeczytasz list, no. Pamiętaj, Krzysztof, jakieś tam czereśnie w czekoladzie. Kto pierwszy, ten lepszy.
Wiadomo, że on chwyci za paczkę.
No ale czemu, czemu wiadomo?
Dlatego, że...
A właśnie zrobię wspaniałomyślny gest i dam je tobie. O.
O, zegar dla Krzysztofa.
Zegar.
O, to zagraniczanie idzie.
No widzisz, jaki zegar?
Śliwki.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Proszę bardzo, przekazuję ci śliwki w czekoladzie, żeby nie było.
Ale bateria jest, ale nie idzie.
Śliwki w czekoladzie, Krzysztof.
Krzysztof pisze. Andrzej. O, no, zobaczymy.
Trzeba, no, trzeba no, nową baterię założyć.
20 zł.
O, dwie dychy.
Wódka.
Do konfiskaty.
Odstawiam. Energetyk.
O, matko.
Jeden dla mnie będzie.
No i, tu, i, tutaj, i tutaj są ciastka i mleko.
A tobie nie wolno, konfiskuję.
Proszę bardzo.
Mleko daj dla mnie, no.
A ja to co? Ty masz pełne skrzynię mleka. Może też bym chciał się napić mleka.
No, teraz swoje otwórz. Na miejsce idziesz? O.
Andrzej, daj noża. Też.
To jest co to, Krzysztof?
A.
A, zasypka.
Zasypka.
Do tyłka, tak?
Tak.
I na oba jądra. Tak było napisane. O.
Dobra. Mhm. Przewody chyba się powiesić się na tych przewodach mam.
Nie utrzymają.
Tak.
Masz zapach chyba jakiś tu.
Nie samochody pójdzie.
I konserwy. No to co, konserwy złe?
Konserwa.
I to Krakusa, to zaraz po chwilę.
To teraz chyba te, bo one już takie namoknięte.
Kulka?
Pusta.
Mhm.
Konserwa. Gumy.
Gumy do rzucia.
Zaczęte. A co to jest?
A to do uszu.
A, do uszu. Krople.
Krople, no.
Konserwa.
Trzy konserwy dostałeś, tak? Na śniadanie, obiad, kolację.
Konserwa.
No, to podziękuj ładnie.
Yy, dziękuję bardzo, ale powiem tak. Andrzejku, tobie dam przewód. Aha, masz sprawdzić jego e, ten tablet, wiesz.
A, tablet. Jak tego, jak może będzie wejść.
I ja tu mam przewody, <laughs> to przekażę te przewody dla Andrzeja.
Zaraz zobaczymy.
Może do tabletu dobierzesz, co sobie?
No, zobaczymy.
Przymierz te, bo patrz.
Jakie są końcówki.
Dobra, podziękujmy ładnie za paczkę.
Ja na razie zobaczę, bo u mnie jeden...
To dziękuję bardzo za e, paczkę.
Pozdrawiamy panią Anię.
No.
Anie.
Dziękuję za energetyka.
Tak.
Krzysztof za konserwy.
Ja może od ciebie jeden energetyk zagram.
Nie, absolutnie. Tobie nie wolno takich rzeczy pić. Śliwki tu dostałeś, o.
No właśnie, o, śliwki jeszcze masz.
A, si- daj mi śliwki.
O.
Masz jeszcze śliwki.
Zaraz zobaczymy.
To cóż, pozdrawiamy Anię.
Zaraz, zaraz, czekaj.
Pozdrawiamy. Y, właśnie gdzie ten list? Tutaj chyba. O kurde.
Co to jest?
Blisko.
Andrzej, możesz, możesz wyrzucić?
Co? Mogę.
No i śliwki, no widzisz.
Cukierki.
Cukierki.
No.
No.
Mogę was poczęstować.
Ja dziękuję, nie jadam takich rzeczy.
To pozdrawiamy.
Andrzej.
Po- Dziękuję na razie. To pozdrawiamy e, panią Anię, pana Bartka i pana Andrzeja Borodo.
Tak. Wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego.
Eee, An- Andrzeju, ty ciebie nie pozdrawiaj.